Drugi odcinek o Karolu de Foucauld. Wczoraj e, mówiliśmy o tym, e, jak przebiegała jego szkolna kariera, a dzisiaj powiemy o tym, jak przebiegała jego kariera wojskowa. Ale po kolei. Najpierw czołówka. Karol po zajęciu osiemdziesiątego siódmego Karol po zajęciu osiemdziesiątego siódmego fantastycznego ostatniego miejsca w szkole kawalerzystów dostaje się do armii.
Pilot.
Nie jest mu tam źle. Wynajmuje sobie kawalerkę w Paryżu, no i jak to w stolicy, doskonałe miejsce na imprezy, więc Karol z tego korzysta. Poznaje Marię C., kobietę o dość wątpliwej reputacji. Jego rodzinie bardzo się to nie podoba, bo ona pochodzi jeszcze na dodatek z rodziny robotniczej. Karol natomiast z rodziny arystokratycznej. Trochę im to nie za bardzo pasuje. I oni niesamowicie cieszą się, gdy dowiadują się, że oddział, w którym służy Karol de Foucauld, jest wysyłany na misję do Algieru. Myśleli sobie, że no pewnie będzie się musiał rozstać z Marią C. Figę z makiem. Karol zabiera ze sobą Marię, nawet ją zaczyna tytułować wicehrabina rodu de Foucauld. Zachowują się nie do końca tak, jak powinno się zachowywać w wojsku. Innym to bardzo przeszkadza. Inni żołnierze nie są z tego zadowoleni. Za całokształt swojego zachowania, no, przełożeni po prostu dziękują Karolowi i po prostu zwalniają go ze służby. Dodatkowo jeszcze zaważyło na tym to, że Karol udawał, że jest w związku małżeńskim z Marią C., a okazało się, że to była po prostu jego kochanka. To spowodowało, że został wyrzucony ze służby. No ale nie za bardzo się tym przejął. Przeprowadził się z Marią do Evian. I tam co mógł robić? No właśnie, imprezować. Kasyna różne, imprezy, ale też, i tu zdziwienie, filozofia. Zaczyna czytać bardzo dużo różnych dzieł filozofów. Maria mogła nawet czuć się trochę zazdrosna o tych filozofów. No ale Karol sobie tak czyta i imprezuje. Dwie rzeczy w tym czasie. Główne dwie rzeczy.
Gdzieś tam zaczyna się rodzić tęsknota za Afryką. Coraz bardziej zaczyna tęsknić za tymi widokami, które był, za tym klimatem, za tym wszystkim, czego doświadczał w Afryce. I niesamowicie cieszy się, gdy dowiaduje się o tym, że jego oddział został wezwany, żeby stłumić powstanie, które wybuchło w Oranie. Od razu prosi przełożonych: przywróćcie mnie do służby, chcę tam pojechać, chcę służyć. Jest warunek jeden. Ma się rozstać z Marią. Okazało się, że miłość do Afryki jest mocniejsza niż miłość do Marii. Rozstaje się, pakuje się i od razu wyjeżdża. I tam zmiana. Po prostu jak wcześniej to był człowiek imprezowy, tak teraz bardzo sumienny, nie unosi się arystokratycznym pochodzeniem, bardzo zjednuje sobie tym swoich towarzyszy broń. Nawet dostał medal za odwagę. Okazał się dość dobrym dowódcą. Zaczyna mieć takie przeczucie, kurczę, no zmarnowałem młode lata. Co zrobić? Jak to naprawić? I wpada mu pomysł, podróż naukowa. Wyruszy w podróż naukową, od razu prosi przełożonych o y, roczny urlop, żeby mógł zrealizować swój plan, no ale oni nie godzą się na to. I Karol przy całym swoim charakterze i temperamencie znajduje rozwiązanie. Wypisuje się ze służby, zwalnia się z wojska. Od razu y, udaje się do Algierii na półtorej roku. Tam y, przygotowuje się, uczy się, między innymi uczy się języka arabskiego, po to, żeby potem wyruszyć razem z przewodnikiem na roczną podróż. Owocem tej podróży będzie potem książka Reconnaissance au Maroc, czyli Poznanie Maroka, i za nią dostanie nawet złoty medal Towarzystwa Geograficznego. Bardzo prestiżowa i ważna nagroda. Karol ją otrzymuje. Dzięki temu, można powiedzieć, w tym środowisku staje się znany. Gdy powrócił z tej podróży, to jego, znajom-, jego relacje z rodziną bardzo się poprawiają. Ale we Francji na długo nie zabawi, bo wkrótce znowu wyruszy do Oranu w Algierii i na zwiedzanie Tunezji. Tam odkrywa sferę duchową w człowieku. Zaczyna się fascynować islamem. Bardzo go pociąga śpiew muezinów, który słyszy z minaretów Allah Akbar, czyli Bóg jest wielki. Szukałem na YouTubie, być może brzmiało to w ten sposób.
Była pokusa przejścia na islam, ale to się skończyło tylko na jakimś tam, na jakiejś tam myśli, idei, którą miał wtedy. I zaraz po powrocie zaczyna odwiedzać różne kościoły, modlić się i takie bardzo słynne słowa Karola de Foucauld. Mój Boże, jeśli istniejesz, to spraw, żebym Cię poznał. Gdzieś tam w środku niego było to wołanie Pana Boga, on to słyszał, natomiast jeszcze do końca nie był w stanie poznać tego Pana Boga i prosił, jeśli tylko istniejesz, to chcę Cię poznać. Gdy widział swoją kuzynkę Marię, z którą był zaprzyjaźniony już od dzieciństwa, to mówił jej: jaka ty jesteś szczęśliwa, że posiadasz wiarę. Ja szukam światła i nie mogę znaleźć. Ostatecznie Karol e, znajdzie to światło wiary, e, ale o tym nie będę mówił dzisiaj, tylko jutro w następnym odcinku. Zapraszam Was e, bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Bonus do drugiego odcinka. Dlaczego długopisy nie chodzą do szkoły? Bo się wypisały. W sumie Karol też się wypisał z wojska.